Żartowałem. Jedziemy, proszę państwa, z tym, tak jest. Yy, najlepsze polskie szoty. A co mi tam? A czemu by nie? Nie wiem, wyskoczyło mi, nie wiem, czy to jest dobre. dziesięć minut. Zobaczymy, sprawdzimy. Łapeczka w górę dla statystyk i komentarz dla statystyk. Cynk, tu był. Yy, zobaczymy, czy to, bo to jakiś nowy kanał jest, proszę państwa. No ma no pięć tysięcy subków. Sprawdźmy, zobaczmy, czy to jest dobre te polskie szoty, czy niedobre te polskie szoty. Tu już widzę ten. Jedziemy.
Sorry. Co ty robisz? Wstawaj!
Przecież ja mam, ja mam naprawdę takie oczy.
Yy, tam... Tak mówiłem. Ej, dobra, ona ogarnęła, ona ogarnęła.
Jak ja wyglądam? Co to jest? Co to?
No skaczesz, no a co możesz powiedzieć? Matko jedyna, to ma być śmieszne. Wypraszam sobie.
No, nowy Jordan. Wreszcie popłakałam. Nowy Jordan na butach.
W ogóle logo Kanady wygląda jak K F C, kurwa, i oni, oni się za sport zabierają, kurwa. Ty logo Kanady jest jak K F C.
Ty, a ten? Kto to jest? A, to jest baba w ogóle. Zajebiście. Ta kurwa Tere, Teresa rozczochrana, Marzena w dupę jebana, zobacz, z tymi włosami.
<laughs>
O jest, mam, mam dziurę, mam dziurę, mam dziurę. Mam dziurę, mam dziurę, chłopaki. Chłopaki, kurwa, mam dziurę.
No dziwne, żebyś nie miała.
Mam dziurkę, kurwa, nie. Mam siurę, mam penisa, mam dziurę, mam dziurę.
Nie wiem, z czego ta baba się śmiała, z tego jak wygląda, jak skacze, wiesz?
Jak wam się podobają?
No oczy, no co?
Ale zez.
No duże oczy. No.
Specjalnie zrobiłam tego zeza. Przecież ja mam, ja mam naprawdę takie oczy.
Ja ją, ja ją rozumiem, ja też mam takie oczy. Uuu. O, przegiąłem. Ulala.
To jest stream? Tak. I z dwudziestą piątką?
<laughs>
Ej, kurwa, jaki ty masz zakola, Cinkrof, ja pierdolę.
Morda w kubę mam większe.
Ej, jaki on ma zakola, ty za... Ej, dobra, dobra, poczekaj, poczekaj. Ej, to, to musi być fake. <laughs>
To jest pierwszy stopień do bycia łysym, nie? No, to jest pierwszy stopień do bycia łysym.
Ej, zobaczcie, to, to my to właśnie ludzie z internetu, nie? Patrz. Ja kurwa wyglądam tak, a Cinkrof wygląda...
<laughs>
Gdzie jest Cinkrof? Ja wyglądam tak, a Cinkrof wygląda tak.
<laughs> Ludzie internetu. I może faktycznie widzowie mają rację, że my jesteśmy po prostu jakimiś nieudacznikami. Po prostu my jesteśmy i, i wyglądamy jak debile i gadamy jak debile. <laughs> Może my naprawdę jesteśmy debilami. Może
Fakt, fakt, no, nie, nie zgadzam się w stu procentach, my, my streamerzy to debile, no.
my się nadajemy do, do gówna, no po prostu, do niczego.
Tak? To jest, jestem tego samego zdania.
Nie no, dobrze wyglądamy, elegancko jest.
You have uh, wrinkles. Wrinkles. Yes, wrinkles.
Co to?
Uh, piegi.
This...
Freckles, yes.
Ja pierdolę, pryszczy ty chyba powiedziałeś, że ma pryszcze.
No, uh, what is wrinkles?
It's like when you're old.
A, zmarszczki.
O ja pierdolę, o ja kurwa. Kurwa. Powietrzną piłkę, powietrzna piłka.
Sorry.
Co ty robisz? Wstawaj, jełopie.
Okay.
<laughs> Boże, kochany, jaki cringe w pizdu. Jezu, a ja go lubiłem. Czekajcie, to jest ten gościu, co ten... Co, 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 co tam zawsze ludzie go tam wyśmiewali. On taki miły był, no taki sympatyczny był. A teraz robi z siebie kretyna na mieście. No wstyd i, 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 i strach, no.
Powietrzna piłka to jest, powietrzna piłka, airball.
Uh, okay, sorry.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Co za...
Ja, ja szczerze mówiąc, ja bym się czuł zagrożony na jej miejscu w tym momencie. No przecież ty kurwa te, jak on ma? Jak ten gościu ma? Mogliby dać jego nazwę od razu obok, żeby było. Cholipka jasna.
Jełop.
Uh, nice to meet you. Uh...
Filipek? Nie, to nie jest Filipek. O ma... Franek? Franio, to jest Franio, kurwa.
Have a nice day.
Ja, ja, ja myślałem sobie zawsze ten, ale taki cringe tutaj dopierdalasz na tym mieście, chłopie.
A co z tą pizzą?
Unfortunately, you're not staying.
Too bad. Anyways.
Bye.
Co, i tak po prostu?
Wstyd jak skurwysyn. O Jezu. Słuchajcie, ludzie grając w FIFA zachowują się dokładnie jak ludzie grający w LoLa. Drą japę, rozwalają sprzęt i na wszystkich obwiniają, że to nie jest ich wina, że spieprzyli sobie grę, nie? No. A, ładne to było. To było ładne.
To się odjebało, kurwa, ty.
Nie wiem, czy jeździłeś autem kiedyś w Polsce. To wyobraź sobie, że w Warszawie, jak idzie gościu sobie przez jezdnię, on ciągle, on dziękuje ci, jak go
No, od dwóch lat. E, sorry, e, where are you going?
<laughs> Wy jesteście pieprznięci! <laughs> Ja pierdolę. Dwóch typów z kamerą zaczepiają pierwszą lepszą dziewczynę. Ciekawe, jaką będzie miała reakcję, nie?
O kurwa, o, ale to był duży.
Ale to, ale to było cringe'owe w chuj. Ja pierdolę. Ja, ja, się nie, ja, ja bym się nie zdziwił, gdyby policja teraz do nich zawitała, nie? Że ktoś ich zgłosi. Przecież to ryzyk fizyk jak skurczybyk.
Ja pierdolę, o ja pierdolę, proszę.
Wstyd. Wstyd.
Jeżeli ktoś zrobi klipa, to dostaje bana, przysięgam. To był największy airball w moim życiu.
No ale zobacz tu, to akurat Bęgiera w sumie dał.
Sekundę przed tym, jak pokazała twarz, to tego zwaliłem. <laughs> Jezus Maria.
Jak ta mapka w ogóle?
E, dobre.
Co to jest? To nie mapka. Nie, to mapka, to mapka, to mapka.
To serce jest. O Jezu, poważnie, panowie. Poważnie, no to jest kurwa szczyt bezczelności. No ludzie, wy tyłka nigdy nie widzieliście na plaży. No wstyd i hańba, że wy takie coś nagrywacie, nie? Znaczy oni nie mają wyjścia tego nagrywać, no bo to widzisz, no ale oni teraz te perfidnie stanęli, żeby ten tyłek pokazać. No słabizna! Kurwa, Franio, ja myślałem, że ty spoko gościu, ty to odklejony jesteś, kurwa. Ojojoj, ale, mi, ale to chujowe jest, nie? Naprawdę. Dobranoc, dobranoc.
Yy, tam...
Dobranoc, Chmiel.
Tak mówiłem. Ej, dobra, ona ogarnęła, ona ogarnęła.
Ale ja pierdolę. Co za cringe i wstyd. Ja ci chuj by strzelił.
Pies się nudzi, to idzie pod stół i liże jajka.
Uff.
Także jak ktoś się nudzi, zapraszam
Kurwa, jak ten Minecraft się zmienił. W piździe kopanet.
pod stół wylizać sobie torbę, kurwa. Serio, bo powiedziałem babci. Babcia, nudzę się! Wiesz, co pies robi, jak się nudzi? Idzie pod stół i liże jajka. No i ja wchodziłem, lizałem sobie jaja, ona patrzyła na to. To było pojebane. Kiedyś tata mnie nakrył właśnie z babcią.
Nie, nie ma szesnastu. How old are you? How old are, no, tell me, how old are you? How old are you?
No przecież ona ma ewidentnie, kurwa, z, no nie wiem, ja bym jej dał z czternaście piętnaście.
No.
Ale na szesnastolatka też wygląda.
Widziałem na czacie, dlatego. Nie na dwadzieścia. Let's go, let's go.
Boże. A to Japonia? Albo Korea jakaś. Ja, ja, jakaś Korea. Japonia, Korea, coś w tym stylu. No weź ty kurwa zjebie, co ty ją tykasz, nie? Wypieprzaj. O to jakaś streamerka jest. Gościu kurwa łapy precz. Miało być zabawnie, a jest cringe? No Franio się nie popisał, jak mam być szczery, nie? Chyba dobrze wymawiam, że Franio to jest, ale nie jestem pewien do końca, nie? A może Japonia? Ale typ kurwa jakiś odklejony w ogóle. Po chuj ty dotykasz tą kobietę? Czemu ty ją trzymasz cały czas za rękę? To jest, to jest w chuj niebezpieczna sytuacja. Przy... Weź ją puść! On mnie zaczął wkurwiać. Ty, panowie, reagujcie tam obok, no co wy?
Wiecie, wiecie, jaka jest różnica, e, drogie panie? Wy nie możecie się śmiać w takiej sytuacji, bo ona sobie no, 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 hi, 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 no, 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 hi, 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 bo to daje ci sygnał, że typ nie robi nic złego. Ty masz kurwa go zjebać od góry do dołu, żeby wypieprzał od ciebie, ewidentnie zacząć krzyczeć w razie W i prosić kogokolwiek o pomoc, bo, bo gościu cię kurwa dotyka. Wystarczy, że krzyknie się, on będzie uciekał, naprawdę. A ona robi hi, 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 hu, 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 hi, hi, hu, hu, hu. I on kurwa ma, myśli, że ma przyzwolenie, żeby ją szarpać za rękę. Witam serdecznie.
No, mam dozór. Nie mogę kraju opuszczać i domu. To wszystko to kurwa jebaka mnie sprzedał frajer jebany.
Poważnie?
Rozumiesz, kurwa? I, mnie, i mi zajebał zawiasy kurwa za tego. No, tą kurwę jebaną jebakową.
Za co?
Rozpruł się. Po kurwa ośmiu latach. To już powinno być przedawnione dawno.
<laughs> No, o czym on mówi w ogóle?
Ale stara, będę miał granatnika.
Nie jestem kurwa stara. Czemu tak do mnie mówisz? Zawsze mówiłeś do mnie Renatko, Reniulko, kochanie, a nie stara.
Kochaniutka, ale będę miał granatnika.
Dobra, <laughs> to brzmiało gorzej.
Ja pokażę.
E, Cynku, ale też jest strach X D. Faceci w większości przypadków są silniejsi od kobiet. No tak, no ale dlatego krzyczysz, mordę wycierasz. A nie robisz hi, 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 kurwa, no, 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 hi, hi, hi. Bo to jest takie, wiecie. No. Myślę, że ten śmiech to jest rea- reakcja stresowa. Niektórzy ludzie, jak są w stresie, to się śmieją. Nie, no tak, ale no kurwa, no prosić jakąś pomoc, no ludzi wokoło, no ludzie. Nie, nie robisz czegoś takiego, że hi, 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 no, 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 hi, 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 bo to jest takie, że ten gościu się coraz pewniej czuje w ogóle. To, że on łapał ją, trzymał cały czas za rękę, w chuj niebezpieczna sytuacja, nie?
Y,
Nie wiem, ja powiem wam szczerze, nie, nie jestem w stanie czegoś takiego mieć, żeby trzymać łapę za, za rękę kobietę, która ewidentnie nawet ze mną nie rozmawia zbytnio miło, nie? Jakby come on. Po co w ogóle ją w ogóle łapiecie za tą łapę?
no tak.
A ona pompki robi, tak?
Chyba ja tak nie umiem. Może tak.
Spoko, ja zrobię pół pompka i padnę na glebę, więc luz, dziewczyno. Ale to y, dla, dla mojej y, obrony chciałem powiedzieć, dlatego zrobię pół pompka, ponieważ moje nadgarstki nie wytrzymują, jak robię pompki, bo to, to dlatego też jestem gruby i jest dosyć duże obciążenie. Ale mam bardzo chore y, stawy, nie? <clears throat> Więc y, to też sobie próbuję się tutaj tym, ale już spokojnie, bo cały czas o, to używam, cały czas ćwiczę, ręce są coraz silniejsze. Być może za niedługo będę mógł robić pompki. Nie wiem, będę musiał spróbować. Może już mogę nawet. Ale póki co jeszcze sobie tutaj o cały czas przy streamku, co, co streamek, to sobie staram się tym używać, żeby wzmocnić nadgarstki, nie? Bo naprawdę mam tragedię. Więc jakby nie. Ja nawet jednej pompki nie umiem, no ja pół ci zrobię. Bez najmniejszego problemu zrobię ci pół pompka. Jestem dumny z siebie. Teraz pół. Za rok będzie jedno, jeden pompek, a za dwa lata nawet zrobię ze dwa. Więc jakby progres jest. Grunt, że progres. Trzeba sprawdzać na siebie, proszę państwa, a nie na innych ludzi. Tak jest. Teraz wam mówię wszem i wobec.
Jak chcecie być silniejsi, patrzcie tylko na siebie z, z poprzedniego dnia. Jeśli wcześniej zrobiliście trzy pompki, a teraz zrobicie cztery, to macie progres. Nieważne, że kolega robi pięćset. To nie ma nic znaczenia, absolutnie. Moja koleżanka ostatnio odwaliła taką głupią akcję. Wróciła około jedenastej w nocy rowerem, była w Żabce i tam do niej zagadywali jakiś pijany facet. Na zewnątrz dał jej wody i ona bała się odmówić i wypiła. Ja pierdolę, kurwa, przecież możesz wziąć tą wodę, ale nie pić jej. Jezus się kochany.
Chwila, moment, dobra. Mhm. O! Raz! Dwa! <laughs> Nie dam rady.
O! O! Walkout! Kurwa, kto to? Kurwa, cipa jakaś, cipa jakaś, cipa jakaś. Kurwa mać. Spierdalaj, frajerko.
Teraz chyba dużo ludzi gra w FIFA, nie? No. Muszę ten tekst pokazać moim rodzicom, trener, trenerom personalnym. Twoja gadka motywu- motywacyjna nie, nie jednego by zmotywowała. Vera, cieszę się, że chociaż ty doceniasz. Naprawdę. Cieszę się, że chociaż ty doceniasz, bo powiem ci szczerze, że mało kto mnie docenia tutaj. Muszę powiedzieć. Mało wy widzowie mnie tu doceniacie, malutko maciupko, no. No, więc proszę państwa, moja motywacja zawsze będzie najlepsza. Tyle w temacie. No. Ona wzięła tą wodę ze sobą i do tej pory ją trzyma w lodówce. Nie wiem po co jej facet nie wie, skąd ta woda jest. Dobra, to, to dziwna baba, nie? Ja kiedyś zjebałem moją siostrę. To jest siostra cioteczna, co prawda, ale ja ją traktuję jak moją siostrę. I kiedyś ją zjebałem, bo ona miała problem z takim gościem, który się ciągle do niej wypisuje, ciągle chce się z nią spotkać, potrafiał zostawia, zostawać dla niej po szkole i sobie ją odprowadzać do domu. Ona wtedy się jeszcze uczyła w moim mieście rodzinnym i ja ją kiedyś zjebałem, bo ona nie chciała mieć z nim kontaktu, nie? Ale nie potrafiła mu odmówić. Ją zjebałem tak, że to szok, ponieważ ona, wy sobie nie zdajecie sprawy, ale wydajecie w tym momencie, jeżeli wy się spotykacie z tym facetem, mimo że nie chcecie, ale nie potraficie odmówić, to dajecie mu nadzieję do, jak, do, do czegoś więcej. On nie zostawał, kurwa, bo jesteś jego koleżanką i cię nie odprowadzał do domu. Więc po pierwsze dajesz nadzieję niepotrzebnie, a po drugie gościu może być zryty beret, skoro nie wyczaił, że nie chcesz z nim być, ani że nie chcesz się z nim spotykać. Zjebałem ją w trzy dupy i wtedy ona po prostu się ogarnęła, napisała bardzo długą wiadomość i zrezygnowała w ogóle z tej relacji. Ja powiedziałem tak, nie bądźcie na... Bo ona do mnie, a, ale możemy być zawsze kolegami, znajomymi. Nie, kurwa, nie możecie być. Nie możecie, bo on zawsze będzie chciał czegoś więcej. Czaisz czy nie czaisz, no. No.
Uff.
O kurwa. O, w dupę, rozjebało się.
Tak na razie wygląda skład. Także zobaczymy. Powiem wam tak, widzowie. Musi być jedna baba, żeby mogli sobie podejść, kurwa, w trakcie meczu, odstresować się, wyjebać klapsa i potem bramkę strzelić. No to musi być, jedna baba musi być. Dozwolona jest.
Szowinista.
Ej kurwa, kupował tych hajsów za osiem milionów, a gra jak kurwa jebane.
No niech więcej wyda milionerek pier... abym go objechał składem za sto końców.
Ja dole te finecki nie działają.
Jeden do jeden, kurwa.
<laughs> No tak, oczywiście. Najlepsze jest to, że w FIFA nie grają gracze, tylko grają gracz gra, a nie to kogo masz, kurwa. To, to tylko szpan jest dla kogo masz. Czy tam są jakieś statystyki? Nie wiem, nie gram w FIFA, ciężko określić.
No tak
jeden do jeden.
Pineska z lewej nogi, on nie ma prawej.
Ja pier...
Franio, zrobisz sobie zdjęcie ze mną?
No Franio to jest.
Pewnie, oczywiście.
Wydaje mi się, że tak nie mówił.
No i znowu, jakby podał!
no Podaj mi, no ja pierdolę!
Fuck, fuck, kawę wylałem.
Tak jest, to jest właśnie ta reakcja, proszę państwa. To jest właśnie ta reakcja, no. E, ja tak reagowałem w LoLu, kiedyś, ja kiedyś o tym mówiłem na streamie, ale ja kiedyś rozwaliłem swoje słuchaweczki. Rozdupczyłem je w, po prostu w drobny mak. Tak się wpieniłem, ja wtedy grałem w Overwatcha. Jak ja się wpieniłem, pamiętam tą złość do tej pory. Rozjebałem po prostu słuchawki, rzuciłem je o ziemię w pizdu i pamiętam, że jeszcze klawiaturę pierdolnąłem. Straszne to było. Niepotrzebne.
Optimus Prime.
Spadnie mu. Spadnie mu.
Oczy ma podświetlane, tylko baterii nie chciałem mu się wkładać.
F C Włodaro. Jest zejście do góry, no i proszę państwa, czy będzie gol? Nie ma, nie ma, ale strzelił jak totalny nieudacznik, no. No nic, ale spodziewaliśmy się po nim takich właśnie zagrań w tym spotkaniu.
O, bo ja weź mi tylko glo, to dam do naładowania.
Mhm. Już widzę, gdzie kamera leci.
O, jaki kadr, klasycznie nie ogarniam nic, co się dzieje dookoła mnie.
A to, e, słuchajcie, to jest usprawiedliwione, ponieważ ona sama sobie dała ten kadr. Panowie, saved.
Czy według ciebie jest duża różnica, jeśli masz sprzęt z bardzo niskiej albo z bardzo wysokiej półki? Jeśli gra się w C S dwa, albo mój sprzęt nie domaga się i mam po dwadzieścia F P S w C S dwa i kręcę staty tysiąc osiemnaście i mam monitor sześćdziesiąt herców. Słuchaj, po tym jak piszesz, zakładam, że nie masz odpowiedniego wieku, żeby być na tej platformie. To raz. Drugie, nie wiem, co mam ci <laughs> powiedzieć na to.
Skill nieczęsto zależy od sprzętu, bo to jest gówno prawda. Albo jesteś dobrym graczem, albo jesteś chujowym graczem i sprzęt ci nie pomoże. Niestety. Wiem z własnego doświadczenia. Jestem chujowym graczem w większości gier. E, może kiedyś, jak byłem młodszy, byłem dobry, bo się starałem, teraz mi się nawet nie chce starać. Jestem do dupy graczem, sprzęt nie pomoże lepszy, naprawdę.
Bardzo wysokiej półki, jeśli grać na C S dwa, bo mój sprzęt nie domaga po dwadzieścia F P S. No słuchaj, jak masz dwadzieścia F P S to nie graj, bo nie, nie ma sensu.
Co to kurwa było w ogóle? Człowieku, przecież jak ja bym kurwa z tobą grał, to bym cię teraz w tym momencie zgiął. Jasny ciul, coś ty odpierdolił, mogłeś go zabić na luzie.
Co?
Jeden strzał wystarczył w głowę, no co ty sobie kurwa ćpiesz?
Coś ty... Coś ty kur...
Wstyd.
Jezu, Robert, ty kurwo jebana stara. Się dziwisz, że ci kurwa Barca kontraktu nie chce przedłużyć, łamago.
<laughs> Ja, jakby to jeszcze jego wina była, nie?
O, idealny flash, idealny flash, ale jest jeden za jeden. Na głowę wskakuje. Senzu złapał dwóch. Blitz i Senzu.
Uff.
Senzu złapał jeszcze jednego. Blitz i Senzu. Coraz mniej ten. Yuri musi coś zrobić więcej, bo zaraz za sekundę Senzu już ma cztery kile.
Ajajajaj.
Kejzerado już blisko. Senzu Ace! Proszę państwa, kolejny Ace. O, jeszcze mu strzelił po głowie chyba. Oho, ten taki tilt
Oho. Nie, nie, nie zauważył, no. Nie zauważył.
chyba w końcu z niego wyszedł.
No gościu nie zauważył, że tam trener tam łapeczkę chciał mu dać. No nie zauważył, no, no, no ludzie, dajcie spokój, no. Boże, Pago, ty jesteś coraz dziwniejszy, powiem ci szczerze. Ty z roku na rok jesteś, kurwa, dziwniejszy. To kurwa jeden z dziwniejszych chyba streamów miał, yy, jakie widziałem. Po prostu se żrę.